Witam na kanale Ruzi Ruxn. Moje znaki ziemskie. Niedawno nakręciłam taki film o ogólnej energii, która teraz idzie od tego nowiu 24. I dzisiaj mamy 25 marca i mówiłam, że to będzie bardzo ważny czas, kiedy możemy rozpoczynać coś nowego, kiedy mamy iść do nowego życia, do nowych energii. Wnosimy w nasze życie coś nowego. Pokażmy uniwersum, na co nas stać. I też Was zachęcam, ponieważ jesteście takie kreatywne, mało powiedziane panny, znaki ziemskie, koziorożce, byki. Jak już coś zrobią, to robią to bardzo odpowiedzialnie, poważnie. Czerpcie z tego satysfakcję. Oj, spełniajcie się, moje drogie znaki ziemskie. I dzisiaj, w tym momencie, zapytam karty o radę i wsparcie na ten kwiecień, na ten nowy czas, na tą nową energię, co chce być Wam powiedziane. Takie trzy karty, jeszcze zobaczę sobie z przełożenia. Panny, co to do Was idzie, moje kochane panny? No dobra, więc czytamy. Pierwsza karta, siódemka ognia, druga karta, sprawiedliwość, trzecia karta, dziesiątka ognia. No, powiem Wam szczerze, często ta sprawiedliwość wychodzi, wiele osób kończy zdecydowanie związki. No, widzę to bardzo wyraźnie, ale po kolei. W tym momencie może Wy ciężko nad czymś pracujecie, albo bronicie jakiegoś projektu, może się uczycie. Tutaj widzę taką kartę, gdzie my jak gdyby rozsądnie wybieramy bitwy do stoczenia, czyli zapracowane panny, albo może pracujecie, uczycie się, musicie dopiąć jakiś projekt. I w każdym razie bronicie swojego zdania. Tutaj widzę również taką energię. O, może moja córka, która pisze teraz pracę magisterską, to jest właśnie świetna karta dla niej, gdzie ona musi rozsądnie wybierać bitwy do stoczenia, zająć się po prostu już w końcu na pewno tą pracą magisterską i ją spisać do końca. Ale moi drodzy, tutaj też widzę, że karma się Wam skończyła. To jest piękna karta, koniec w końcu jakiejś karmy. Albo Wy możecie, mówicie jakiejś sytuacji dosyć, dłużej już tak nie będzie. Tak dalej być nie może. No i sprawiedliwość. Dlaczego pokazuje się karta sprawiedliwości? Być może, i to byłaby najcudowniejsza wiadomość, lekcje odrobione, coś już w Waszym życiu nie działa tak, jak należy, zamknęliście dany związek, będziecie wychodzić do nowego.
Być może będziecie mieć jakieś sprawy urzędowe, prawne, może tutaj trzeba zapłacić rachunki, pójść na jakąś rozprawę, a może też to będzie związek z przeznaczenia, bo to jest karta karmy. Coś nowego wejdzie do Waszego życia, wejdziecie w nowy karmiczny związek. Znaczy, karmicznie to teraz źle zabrzmiało, ale to będzie związek z przeznaczenia. Ta karta też mówi, że może niektóre panny właśnie będą miały jakieś sprawy w sądzie, czyli podział majątku albo zakończenie rozwodowe, rozwód, tak, uprawomocnienie, bądź może sprawa no jakakolwiek prawna, tak? Jeżeli nie, to też dotyczy umowy. Podpisujcie z kimś umowę, wszystko macie mieć na papierze, na papierku. Ponieważ Wy będziecie mieć dużo pracy, ja widzę też dużo pracy, w kwietniu jesteście zapracowane, może nawet macie za dużo na swoich barkach. Proście również otoczenie o pomoc. Ale ja tutaj widzę dziesiątka ognia, więc mogą być jakieś problemy zdrowotne, które nie będą może takie groźne, bo one będą spowodowane stresem, braniem za dużo obowiązków na Wasze barki. Więc właśnie, co ta panna powinna była robić? Proszę jeszcze o 3 karty. Wyciągnę Wam 3 karty. Co to się dzieje u tej panny? Pierwsza karta była: nie przestawaj. Nie przestawaj w dążeniu do własnych marzeń i pragnień. Nie przestawaj, bo pisane Ci się jest stać taką osobą, jaką Ty chcesz się stać. Właśnie, może nawiążę do tego przykładu, gdzie może piszecie teraz pracę magisterską, tak? Albo macie jakieś sprawy jeszcze do zakończenia, kończycie jakiś projekt, albo może pracujecie online, ale wszystko jest tak, jak ma być. Nie przestawajcie wierzyć w siebie, nie kończcie tego projektu, wręcz macie go zakończyć, tak? Ponieważ ważne rzeczy będą w waszym życiu. Trzeba komuś przebaczyć, ktoś was zranił. Mimo wszystko ktoś was zranił. Może powiedział o jedno słowo za dużo. Może wy myśleliście o jakiejś relacji, o jakiejś osobie, a ten związek nie wyszedł, nie udał się, nie było ciągu dalszego, nie było rozkwitu. Przebaczcie. Dlaczego zatrzymam się chwilę przy tej karcie? Zobaczcie, jaki piękny, piękny, cudowny anioł, który siedzi na tronie i tutaj piękne kolory emanuje taką świetlistą energią. Przebaczenie potrafi zadziałać cuda, kiedy odpuścicie. Czasami wystarczy po prostu tak mentalnie Wróć, wymasz, przebaczam Ci, kasuję wszystkie złe, negatywne emocje. No trudno, stało się, przyjmuję tą lekcję, ale nie pozwólcie tym negatywnym emocjom zatruć swojego życia, swojego zdrowia, bo właśnie będzie poprawa zdrowia, będzie się dobrze działo w Waszym życiu. Jest tutaj uzdrowienie. I do czego to uzdrowienie będzie prowadzić? Ponieważ kiedy Wy pozbędziecie się z tego swojego serca toksyn, no właśnie, no właśnie, omega, zwycięstwo. Popatrzcie się, staniecie jak ten feniks z popiołu. Tutaj macie pięknego konia, omega, jednorożca. Spełnią się Wasze marzenia. Więc tutaj może być nowa miłość, piękny, satysfakcjonujący związek. Będzie na przykład pobłogosławienie kariery czy Waszego projektu. Twoje pragnienia przyniosą obfite owoce. Będziecie tacy usatysfakcjonowani. Pójdziecie do nowego życia. I tak trzymać, tacy macie być. Macie też wierzyć w siebie, w swoją intuicję i być wierni prawdzie. To jest bardzo ważne, żeby nie oszukiwać, nie okłamywać, być autentycznym sobą. Ktoś, kto będzie miał Was pokochać, pokocha Was takim, jak Wy jesteście. Bądźcie w prawdzie. Ta prawda jest teraz bardzo ważna dla Ciebie, panno, dla Was, panny. O kurczę. Niektóre osoby, proszę uważać w tym roku, bo wyciągnęłam kartę ciąży, więc niektóre panny zajdą w ciążę. Można też spodziewać się tutaj takiego nowego projektu, jakiegoś nowego przedsięwzięcia, albo na pewno w ciągu najbliższych miesięcy rozpoczniecie jakieś nowe życie. To przyniesie Wam błogosławieństwo, więc być może na przykład idąc tym przykładem, jakaś panna zakończy projekt magisterski, obroni się i rozpocznie nową pracę, rozpocznie nowe życie w przeciągu najbliższych miesięcy, bo to po prostu się stanie. Tutaj jakaś panna pozna miłość swojego życia i uwaga, na pewno zajdzie w ciążę, więc jeżeli ktoś nie chce, <laughs> to po prostu <laughs> zaśmiałam się, to uwaga. Na pewno w tym momencie potrzeba Ci więcej śmiechu, moja droga panno, nie bądź taka poważna. Po prostu zobacz, wykorzystaj ten czas kwarantanny, oglądajcie kawały, oglądajcie kabarety, może stwórzcie w domu po prostu jakąś taką lżejszą atmosferę radości, uśmiechu. Wystarczy włączyć muzykę, posłuchać fajnej, lekkiej muzyki, bo Tobie w tym momencie jest potrzeba po prostu śmiechu, moja droga panno.
I po raz kolejny wyciągnęłam kartę przebaczenie, więc proszę jeszcze raz czas, abyś odrzucił złości, urazy, może do tego, co nie było po Twojej myśli, bo ja wiem, że panna może mieć z tym kłopot, więc zachęcam, proszę, kochane panny, przebaczcie. Taka energia toksyczności, urazy, gniewu tylko Was hamuje. A dlaczego to jest takie ważne? Bo zobaczcie, macie teraz dotyk Midasa. Wszystko, czego dotkniecie, zamienicie się w złoto. Wszechświat widzi, jeżeli lekcja jest odrobiona, jeżeli przebaczymy temu swojemu sprawcy, albo przebaczymy osobie, która nas zraniła, pobłogosławimy jeszcze tej osobie. Ja wiem, bo potem pod tymi filmami to ja czytam te wasze komentarze i słyszę i czuję, jak ktoś od serca pisze, no nigdy więcej, ja już dziękuję za jakieś związki bratnich dusz, teraz to niech mnie spotka tylko dobry człowiek. Ale to nie o to chodzi, kochana, kochany. To jest naprawdę tak, że ten człowiek, kiedy się z tobą spotkał, to też był dobry. Każdy z nas ma cząstkę dobroci w sobie. To była pewnego rodzaju lekcja do przerobienia między wami. Ten człowiek czegoś cię nauczył, a może nawet większej wartości siebie, może jakiejś cierpliwości, bo godzinami czekałaś, kiedy ten pan łaskawie do ciebie zadzwoni. Czy to była lekcja cierpliwości, tak? Oczywiście z poziomu duchowego, ponieważ my często się nastawiamy, tak jak ta osoba mnie zraniła, bo mnie zostawiła, albo mnie rzuciła, albo zraniła moje uczucia. No tak, ale z poziomu duchowego to jest nasz największy nauczyciel. Czyli to był związek, lekcja karmiczna do odrobienia i tak naprawdę jak pomedytujecie w głębi serca, zastanowicie się, na co była Wam ta relacja, na co było Wam to doświadczenie, to wtedy to odkryjecie. Co dzięki tej osobie doświadczyliście i czego Wam ta osoba, co Wam wniosła w to życie, czego Was nauczyła. I potem jak już to zostawimy tak, a dobra, no, przebaczam jej. Jest życie, życie jest piękne, chce mi się żyć, żyję, bo mogę wszystko. Bo przecież do mnie należy kreowanie. Kreuję w takiej sytuacji nową rzeczywistość. I wtedy pojawia się ta alchemia. Wszystko możecie. Macie dotyk Midasa. Niebo Wam błogosławi. I niech tak się stanie, a więc tak jest. Moje drogie panny, dziękuję Wam za uwagę. Teraz jeszcze byki. No to zobaczmy, moje drogie, kochane byki, co dla Was, co Wam chce być powiedziane. 3 karty na najbliższy czas dla byków.
I zobaczmy, w jakiej energii są byki i co im chce być powiedziane. Chyba idzie do pięknej energii, wiatr cię trochę uspokoił, wyjdę jeszcze dzisiaj na zakupy. Moje kochane byki. Tu mamy rycerza powietrza, czyli jakieś sprawy u Was nabrały tempa. Widzę, że teraz dowiedzieliście się czegoś, albo może analizujecie swoje możliwości. Macie tutaj rycerza, czyli jest jakaś wiadomość. Może usłyszeliście na przykład, tak jak ja dzwonię do mojej koleżanki i mówię: słuchaj kochana, mam dla Ciebie propozycję, pracuj ze mną w firmie, możemy teraz pracować online. Bo rycerz przynosi nową informację, coś nowego, tak? Coś kreatywnego, coś bardzo fajnego. On jest taki inteligentny, niestrudzony i chce nowości. I to nowość, ten nowy projekt, nowa sytuacja Was wręcz zafascynuje. Do czego to doprowadzi? To as ziemi. Będą z tego pieniądze. Będzie tutaj napływ dobrobytu. Będą tutaj bardzo obiecujące transakcje biznesowe. Więc Wy dostajecie jakąś informację, podejmujecie się tego i zobaczcie, piękną macie w życiu równowagę. A więc tutaj w sumie tylko chyba przeczekacie, żeby może ta kwarantanna się skończyła i po prostu chcecie już działać, macie piękną energię asa. No, wspaniała karta. Więc dopytam, tutaj wezmę te karty jeszcze trzy dla byków. Co jeszcze może chce być Wam powiedziane, moje drogie byki? Nie robicie tego sami. Ważne, żeby działać w zespole, żeby pracować zespołowo, żeby byli pomocni ludzie wokół Was, tak? Więc jeżeli to jest jakiś nowy projekt, nowa sprawa finansowa czy nowa praca, będą ludzie wokół Was, którzy Wam pomogą. Tak, macie zdecydowanie wybrać nowy kierunek, zdecydowanie. I jeżeli jesteście jeszcze w czymś starym, to macie asertywnie powiedzieć nie. Czyli możecie powiedzieć: nie, dziękuję, ja już tutaj nie będę pracować i wypiszecie CV, rezygnujemy i zaczynamy na przykład własną działalność gospodarczą. Macie pomocnych ludzi, zobaczcie, czy przy pomocy innych ludzi Wy sobie z tym poradzicie. Wystarczy czasami tylko niebo poprosić o taką radę i przewodnictwo i to się już po prostu samo nakręca, to się samo dzieje. Ja miałam taką sytuację niedawno, to jeszcze dla byków, kiedy po prostu latałam z tymi paczkami, bo wysyłam dziewczynom również kosmetyki, wysyłam suplementy i latałam na pocztę. I tam stałam w tej kolejce 20 minut, pół godziny, 40 minut i rosła we mnie frustracja, bo takie kolejki teraz na poczcie, a potem przyjechała do mnie moja znajoma na kawę i mówi: a ty słuchaj Reni, no to usiądźmy, przecież to ja ci pokażę, jak to można zrobić przez internet, wyślesz paczki DPD. No i proste. No i nauczyłam się i już to robię, już jest super.
Kochany, masz też przepiękną kartę. Jesteś w takiej energii uzdrowienia. Już jesteś uzdrawiany. Może ta sytuacja osobista, może jakieś zdrowie. Karta Ci pokazuje, że niebo wysłuchało Twoich próśb. Już jest energia uzdrawiania. Ty jesteś otoczony uzdrawiającą energią. Dla niektórych to też jest przekaz, że Wy macie ręce, które leczą, albo macie jakiś dar. Może skończyliście szkolenie Reiki, może macie kosmoenergetykę. W każdym razie potraficie przekazywać uzdrawiającą energię innym. Korzystajcie z tego jak najczęściej. Zobaczcie, znowu sytuacja, jesteś uzdrowiony, uzdrawiana. To jest bardzo ważna karta. Po raz kolejny pokazuje Ci się nowa droga życiowa, nowa droga zawodowa. Więc albo zaczynacie zakładać własne działalności gospodarcze, albo naprawdę, moje drogie byki, idziecie w nowym kierunku swojego życia. Dziękuję Wam, byki, za uwagę. I teraz nawiążę do koziorożców. Patrzę, bo tutaj podszedł do mnie mój reżyser, ile mam jeszcze czasu, kiedy jeszcze mogę nagrać, jeszcze trochę mam. No to koziorożce, zostaliście mi Wy. Poproszę o 3 karty dla koziorożców. W jakiej są energii, co chce być Wam powiedziane na ten czas od 24 do następnego nowiu, nawet w kwietniu. To jest taka dłuższa energia. Co chce być nam powiedziane? Piątka ziemi, jedność, czyli tutaj macie kartę Archanioła Sandalfona i mamy znowu sprawiedliwość. Wow! Coś niesamowitego. Ja dzisiaj wyciągnęłam tą kartę sprawiedliwości już chyba szósty raz. Więc pewnie teraz koziorożec, jak to koziorożec, on mocno stoi w materii i obawia się o pieniądze. Popatrzcie się, piątka ziemi, obawy przed pieniędzmi, przed utratą pieniędzy. Oczywiście wielu koziorożców, którzy mnie słuchają, są w takiej własnej działalności gospodarczej, to tak jak i ja. Wypatruję wiadomości od rządu, rozglądam się, moja jak gdyby praca podstawowa zupełnie stoi, zupełnie nie miałam zleceń, dawno nie robiłam makijaży permanentnych, nie robiłam żadnych ostrzykiwań, kompletnie wszystko stoi. I Wy teraz też zastanawiacie się, co to będzie dalej, bo macie tutaj taką niepewną pracę na własny rachunek. Ale ta karta trochę ostrzega, dlaczego Ty nie chcesz przyjąć pomocy od innych osób? Może rozglądnij się, może poczytaj, może zapytaj o jakieś dofinansowanie. Może warto tutaj zasięgnąć porady, dowiedzieć się, czy może zostaniecie zwolnieni z płacenia składki ZUS, czy jakie przysługują Wam świadczenia w związku z tą zaistniałą sytuacją.
Bo macie kartę przyjmij również pomoc od kogoś innego. I moi drogi, zobaczcie, wy się dobrze czujecie wśród tego otoczenia, w którym jesteście, tak? Wy tam macie naprawdę przyjaciół. Może warto się z kimś umówić na kawę albo zadzwonić do kogoś, do koleżanki, do kolegi, do sąsiada i zapytać, jak ty teraz jesteś, co u ciebie słychać, bo wy poszukujecie jak gdyby takich mentorów o podobnym sposobie myślenia co wy. Wy się będziecie lepiej czuć, jak porozmawiacie z innymi osobami, jak zrozumiecie, że nie tylko wy się zamartwiacie, w cudzysłowie, bo nie wolno tego robić, o swoją przyszłość, tak? Będziecie wiedzieć, co robić dalej i tutaj będą też nowe umowy, nowe kontrakty, bo mamy sprawiedliwość. Czyli może trzeba zasięgnąć też pomocy z urzędów, tak? O czym wspominałam wcześniej. Ja dzisiaj zaraz jak skończę nagrywać, siadam, wypełniam wniosek do ZUS-u, czy mi ten ZUS na przykład na 3 miesiące zatrzymają, czy nie będę musiała płacić. Postaram się, spróbuję, no muszę zobaczyć, że takie są możliwości. Więc Wy też będziecie mieć tu różnego rodzaju sprawy urzędowe, sprawy prawne. Podpowiadam, warto też pytać o pomoc, prosić o pomoc. Zróbcie to. Moi drodzy, jeszcze proszę o radę i wsparcie dla koziorożca. Dwie karty. No i tak myślałam, co zrobić z tym czasem, kiedy na przykład przymusowo jesteśmy zamknięci w domach i właściwie może chodzimy już po ścianach i nie wiemy, co ze sobą zrobić. Niektóre koziorożce zaczynają ćwiczyć jogę. Aż miałabym ochotę nagrać live'a rano. Ja nie wiem, może to zrobię, bo ja codziennie rano czas i dzień zaczynam od medytacji i od jogi. A to będzie wspaniałe dla Twojego umysłu, dla wewnętrznego rozwoju. Jeżeli ktoś nie lubi jogi, nie chce, obawia się, boi się, a uważcie, tam od tego macie internet, jeżeli mnie słuchacie, to możecie sobie ściągnąć nawet przez YouTube cudowne ćwiczenia, tak? Albo jogę, albo ćwiczenia pilates. Ważne, żeby stres rozładowywać przez ćwiczenia. I teraz tak, ważna karta. Czas na jakąś naukę. Może jeszcze wykorzystajcie ten czas, siedzimy w domu, więc uczymy się języka angielskiego. Albo na przykład zrobicie sobie maturę, siedząc w domu, studiując online. Albo może chcecie przystąpić ze mną na kurs, na warsztaty anielskie czy kurs numerologii. Może do kogoś innego. Ważne, żebyście wiedzieli, że teraz jest taki czas, żeby zdobywać wiedzę, uczyć się, zbierać informacje, bo to będzie w przyszłości dla Was ważne i pomocne.
Jeszcze dwie karty. A dla koziorożców co jeszcze chce być powiedziane? Tak, będą u Ciebie duże zmiany. Niektóre osoby będą odchodzić z Waszego życia, ale to jest dla Was pozytywne. Będziecie też poznawać nowych ludzi, będą pożegnania i powitania. Będą odchodzić stare osoby z Waszego życia, a przychodzić nowe. Ale ta zmiana będzie dobra dla Was, dla Waszego najwyższego dobra. Ta zmiana sprawi, że wszystko w Twoim życiu stanie się lepsze. I dostrzeż światło w sobie i w innych, w tych ludziach, którzy Ciebie otaczają. Koziorożcu, nie bądź taki poważny, nie bądź taki surowy. Światło, miłość rozświetla Ciebie, całą Twoją sytuację. I w ten sposób wydarzają się cudowne rzeczy w Twoim życiu. Ja już właściwie chyba bym zakończyła, ale dobra, jeszcze taką jedną kartę. Tak. W jakiejś dziedzinie Wy potrzebujecie skonsultować się z jakimś biegłym, jakimś doradcą może od pewnych spraw. Kiedy skontaktujecie się z kimś biegłym w danej dziedzinie, bo być może na przykład chcecie się nauczyć stolarstwa, tak? Rozkładacie sobie warsztat, zakładacie kamerkę na głowę i zakładacie swój własny kanał. A dlaczego nie? Ale może potrzebujecie jeszcze jakichś porad w tej dziedzinie i kontaktujecie się z taką osobą, która jest jakimś biegłym w tej sprawie. To będzie dla Was bardzo pomocne, tym bardziej, że jeszcze mieliście wcześniej naukę. Jest bardzo ważne, czyli musicie się czegoś nowego uczyć. Znaczy, może nie musicie, ale powinniście, bo to życie będzie takie fajne, fascynujące. Aha, i będzie poprawa zdrowia. To już może ostatnia karta. Jeżeli pytacie o zdrowie kogoś bliskiego z Waszej rodziny, będzie wracał do zdrowia. Wy również będziecie powracać do zdrowia. Wkrótce będziecie tacy silni, pewni, prężni. Chwilowo dziękuję za uwagę. Jeszcze przejdziemy do ogłoszeń. Kochani, 27, czyli już pojutrze, w piątek, mam warsztaty anielskie online. Koszt jest 200 zł. Siedzimy sobie prawie pół dnia, oczywiście wygodnie na Skype'ie. To jest do mnie adres mailowy ruziruxn@gmail.com. W ten sposób połączymy się na Skype'a. Napiszcie do mnie SMS-a, jeżeli chcecie udział wziąć w takich warsztatach, ze swoim imieniem i nazwiskiem i jak mam ja Was znaleźć na Skype'ie. I będziemy magicznie czarować od godziny 11 start do 13.
Ja połączę Was z energią anielską, nauczę, jak pracować z kartami anielskimi. Będziemy się uczyć czegoś nowego, inspirującego. Po przerwie obiadowej chcę przystąpić do medytacji i do oczyszczenia czakr przez boską energię Reiki, a potem jeszcze połączymy się z Waszym aniołem stróżem i koniecznie na koniec Wy poprosicie o radę i wsparcie dla siebie. A jeżeli ktoś 31 marca, to jest we wtorek, czyli ostatni dzień marca, będzie chciał wziąć udział w seminariach numerologii online ze mną na Skype'ie, to koszt jest 250 zł. Będziemy się uczyć drogi życia, będziemy mówić o karmie, o numerologii partnerskiej, związków i to wszystko z Pitagorasa i chaldejskiej numerologii. Też zaczynamy o 11, skończymy koło 17. Tutaj będziemy omawiać magię numerologii, życie uczuciowe, wibracja imienia, nazwiska i podpisu, oczywiście klucze wcielenia, lata osobiste oraz lata własne i rok, wibracja roku 2020. Serdecznie zapraszam, na co macie ochotę się zapisać, no to piszcie do mnie SMS-a albo maila. Ja dziękuję Wam za uwagę, mam nadzieję, że podobały się te filmy. Jeżeli tak, to poproszę Was o lajka, o komentarze, o subskrypcję. Podajcie te filmy dalej. Dziękuję Wam za uwagę. Wasza Ruzi Ruxn.